Wycinanka świętokrzyska. Wycinanka świętokrzyska powstała pod wpływem wycinanki rawsko-opoczyńskiej, ale widać w niej także wpływy podlaskie. Dawne wycinanki świętokrzyskie reprezentują proste formy, kwadratowe lub koliste wycinanki i gwiazdy, zdobione ząbkami, promieniami i strzałkami. Formy takie spotykane są na terenie całego kraju, ale w tym regionie były one bardzo rozpowszechnione. Nazwa zjawiska jest umowna. W literaturze przedmiotu wycinanki z tego regionu określa się jako kieleckie. We współczesnych wycinankach świętokrzyskich można wyróżnić dwa główne style. Pierwszy to tradycyjne wzory z tego regionu, drugi to wycinanki narracyjne oparte na legendach świętokrzyskich z postaciami takimi jak Baba Jaga i Diabeł. Prekursorką tego nurtu była Celina Czernakiewicz z Bodzentyna, a obecnie do perfekcji doprowadziła go Lucyna Kozłowska ze Skarżyska Kamiennej. Wycinanki te charakteryzuje jedno- lub dwuosiowa kompozycja, co wymusza lustrzane odbicie przedstawianych wzorów oraz rytmiczność powtarzanych motywów, na ogół geometrycznych, wypełniających pola pomiędzy przedstawieniami figuralnymi i narracyjnymi. Wzory wycinane są z głowy bez uprzedniego narysowania szkicu. Dawniej świętokrzyskie wycinanki służyły jako ozdoba domów wiejskich. Teraz częściej spotyka się je w domach miejskich kolekcjonerów sztuki ludowej. Nadal są używane na konkursach i zamówieniach muzealnych, zachowując i promując tradycje ustne oraz legendy świętokrzyskie.